Jak nazywa się człowiek pracujący z otwartymi ludźmi? Chirurg! Hello YouTube, I am a man of blow. Is my first video on YouTube.
Dobra, nie popisuj się. Siema, ja jestem Kenori, dzisiaj jest ze mną ManOfBlow i gramy sobie na mapce Escape Parkour, właśnie tak?
<laughs> Tak. Nie, to nie to jest parkour?
No i to jest Escape Parkour, nie wiem, co to jest. Mapka by Sony 1, 2, 3, 4, okej.
Moje buty!
Ten już bierze buty. To ja też wezmę. Dobra, od razu założę i czytamy zasady. Nie cheatuj. Dobra.
<laughs> Dzień dobry.
To może czytaj po angielsku, bo ty taki jesteś.
No cheat. Gaming.
Play on peaceful.
Play on this world. Gdzie ty jesteś?
Don't destroy blocks.
Play on this river.
Nie, graj na pokojowym, graj na survival, what the fuck? <laughs> Dobra, nie, nie teleportuj się, dobra, czytaj po angielsku, jak chcesz.
<laughs> Nie. Żartowałem, tak wiem, że to zrobisz.
This is joke.
Rób setką tam, gdzie...
<laughs>
Tak piszę.
Aha, nie mamy set home'a, okej. Dobra, skaczemy. Widzę, że się popisałeś angielskim.
<laughs> Skrzynki.
No co mamy, co tu mamy? O, diamentowe buty.
Puste.
O, zegary. O, drabinka. Co tam masz?
Zegar, wędkę. Oddawaj mi to ostatnie.
Co? Ja nie, tam nic nie było.
Drabina tam była, wiem.
Tu była drabina w tym.
Oddawaj.
To nie, no bo ty cheatujesz.
Oddawaj.
Dobra, pierwsze zadanie. Znajdź dźwignię i drabinkę. Masz dźwignię?
Nie.
Nie masz dźwigni?
Nie, tu nie ma dźwigni.
To może ja coś skupiłem. Nie, u mnie też nie ma dźwigni.
Gdzie ją wziąć? Ode mnie.
Nie, ja mam drabinkę tylko.
Ha, ale fajne skrytki. Mam dźwignię.
No to chodź. Ale beka, nie?
Zobacz z drugiej strony, czy coś jest.
Dobra. Tam nie ma. Chodź. Dźwignię i drabinkę. Za jednym drzwiem jest, za drugim następny po... Zasadzka.
No. <laughs>
Nara. O. Ej, to jest zasadzka. Masz coś dalej tam?
Ja mam zasadzkę.
Aha, dobra. To już cię wypuszczam.
Woda. A ty masz.
Come on. Wychodź.
A ty co masz?
Ja mam następny level, chodź.
Okej. No i co? Parkour. Tak, dzisiaj już nagrywaliśmy jednego escape'a, który nam nie wyszedł. No i trochę lipa.
No.
Tak, to powiedz, z czego będziesz nagrywał na swoim kanale, jak tam potoczy się dalej.
Let's playe vlogi.
Aha, czyli vlogi też będziesz nagrywał. No to super.
Wytłumacz, czemu nie było filmów na YouTube.
No ja na przykład tutaj akurat remont był na pokój mam w tej chwili już. No i powiem wam, że będzie mi się lepiej nagrywało. Znacznie.
Ej, można się może przyciągnąć drabinką, wędką do czegoś?
To nie jest... To nie, Boże, to nie jest jakieś... Tu nie ma modów.
Wezmę cię na smycz.
Chodź, come on.
Mogę cię na smycz wziąć?
Dobra, weź, przestań. <laughs>
<laughs>
No fuck, nie, no super.
Te może diamentowe buty mają jakiegoś boosta? Nie.
Ta busta. Czemu nam to nie wychodzi, lol? Dobra, skacz, skacz, dobra, skocz.
Skacz!
Dobra, teraz bez żadnych tych.
Oplątam cię tu. Ja zawsze za wcześnie naciskam spację, nie?
Okej. Okay. Checkpoint. <laughs> Checkpoint to
Na pierwszy bloczek zawsze czysto wskoczę, ale na drugi to już na pewno nie mogę.
Checkpoint. Halo.
Fuck you.
Spoko.
Aha! <laughs> Ten woła checkpoint, a ja chcę skakać dalej, nie? Zrobić. Ej!
<laughs> Musisz na.
No tylko... No!
<laughs>
No rozwalę to.
Dobra, chodź. Pamiętaj, że to ja to przeszedłem, nie ty.
Nie ma checkpointa.
Co tu jest? Ostro. Jest! Set home. Kto pierwszy, ten lepszy. Przejdź parkour i zdobądź dźwignię, by otworzyć drzwi. Gracz pierwszy, gracz drugi.
Czemu nie mogę na ten płotek skoczyć? Ty się jakoś rozpędzałeś?
Tak. Tam skoczyłem ze sprintem, ale musisz wycelować na te schody, Boże, na ten płotek, żeby akurat na niego prosto spaść. Wiesz co?
A mi chodzi na ten taki...
Możemy jeszcze kiedy nagrać hide and seeka. Bardzo fajny tryb. I teraz tak musisz prosto...
Na płotek jak skoczyć?
Patrzcie, patrzcie, jaki cheater, jak lata. Jak lata. No, skaczesz i tak musisz trafić na niego. O! Odsuń się troszkę i teraz skocz. Drabinkę.
I dalej już na luzie. Teraz kliknij to i najpierw zobacz mechanizm. Nie skacz, tylko kliknij to. Patrz. I teraz kliknij to i szybko skocz tu i szybko na ten klocek.
Nie wyjdzie mi.
To jest łatwe.
No, widzisz.
Ale ty musisz mieć refleks.
No ja nie mam refleksu.
Dobra, tepnąć cię?
No.
Okej.
Ja refleksu nie mam.
Come on. Gracz drugi. Ty jesteś graczem pierwszym.
Ja chcę być fioletowy.
Okej, come on. Przechodzimy. Okej.
No za mocno spację dwa razy nacisnąłem.
Aha, tam jest... Dobra. Już kumam. Liwa.
Co?
W tej skrzynce tam masz dźwignię i musisz ją wziąć, żeby otworzyć potem sobie drzwi.
Ja te drzwi mogę rozwalić. Jak się zdenerwuję i sobie z ziemi wezmę tę wełnę, żeby podejść do tego. I mi nikt nic nie powie.
Nie cheatuj, będą hejty.
<laughs> No to co? Ojej, nagrywają Minecrafta, aż ich pohejtuję.
Dobra.
A co opowiem teraz? Jak nazywa się człowiek pracujący z otwartymi ludźmi? Chirurg! Ale suchar.
Kurde, przyszedłem ostatnim razem, a teraz przejść nie mogę. Super, no. Gratulacje dla mnie.
Ja nie umiem skakać po drabinkach.
Łatwo się skacze.
No ja nie umiem. Ja nie umiem i co?
Dobra, nie przejmuj się. Ej, no nie niszcz! Jaki typek.
Nie koniec. Ja nie umiem po drabinkach skakać.
Dobra. No ale co, od razu się poddajesz.
Tak.
To będzie trwało 10 minut, nie więcej.
Nie pomyślałem. Mam dźwignię.
Jaki to cheater jest.
Co?
Nie wierzę. Jak z takim grać.
Widzisz gdzieś drabinkę?
Dobra.
Nie ma.
Chodź już.
Przepraszam. Co to?
O fuck.
O lol.
Zdobądź łuk, strzel w guzik, by otworzyć drzwi. Aha, dobra. Przeskoczyłem.
A ja wpadłem!
Mogłeś się przespać.
No, tepnij.
Masz.
Tepasz?
No tepłem cię.
Nie. Aha.
Tak.
Przespać się muszę. Nie. Po prostu zrobię... Set home. Czemu nie ma set home?
Masz, prześpij się.
No to też się musisz przespać.
Nie. A, spadłem. Dobra, prześpię się jednak zaraz. A, typy... Polesz... Boże. Boże. <laughs> Już. Tepam się do ciebie. No gdzie ty jesteś? Nie śpij! Wstań!
Czemu?
Dobra, dawaj teraz. Come on, okej, lecimy.
Przeskoczyłem! Jajuszko! A masz jajka!
Nie no. Super, kurde.
Jajuszko mam! Czemu te bloki są czerwone? Jak skoczyłeś z ziemi tutaj?
Nie wskoczyłem z ziemi.
A po co musimy zrobić ten głupi łuk?
No, żeby strzelić, nie? Nie czytałeś?
Ja pójdę zabić kurę. Czemu ta kura ma na imię jak ona ma na imię? Mi uciekł. Znikła.
Ona nie ma imienia.
Ma! Bo ją uderzyłem, to miała imię. Miała jakiś Franek, coś takiego.
Sam jesteś...
Teraz zrób jak na sprint parkurze.
No nie!
Zrób jak na sprint parkurze.
<laughs> Jak ja nienawidzę tej lawy, Boże, jak to wnerwia. Dobra. Bez owijania. Mapa na 15 minut, a ty jeszcze cheatowałeś. Super.
<laughs> No żal! Odrodzenie. Ej, no trzeba trochę rozśmieszyć widownię.
Damy radę. No to rozśmieszaj i dawaj kolejny suchar.
Skąd?
No nie wiem, przecież...
O, mleczny motor Milky Way. Ale fajne, nie?
A jo, Franek coś tam ma na imię ta kura.
No. Dwóch murzynów w złotym śpiworze. Twix!
Jak? Kurczak? Kurczak Franek?
<laughs>
O, spalił się! Spalił się!
Nie. Nasz biedny Franuś!
Już.
Ej, pomocy!
<laughs> Franek cię pomści.
<laughs> Spój tu. Spój tu. Spój tu. Umarłem.
Ej! O, bo ja pod mapą.
No. Ej, może to już ostatni etap.
Zamknięte drzwi. Nie ma. Nie kłam! Taki krótki ten escape. Boże, czemu tu wpadam?
Ja nie.
No jeszcze przy lagu, mam zawsze laga jak tam skaczę. LOL? Wiesz, gdzie się zrespiłem?
Gdzie?
Idę na koniec mapy!
Jak?
Zrespiłem się pod mapą. No ty... <laughs> Tepać mnie.
Nie.
Tak! Znowu jestem pod mapą.
Nie jesteś.
Jestem.
Kurde, no jak to jest zrobione?
Jestem, bo idę na koniec mapy. O.
Jest.
Muszę mieć lepsze wybicie.
O, kurczaki się zrespiły.
Gdzie?
One też mają na imię Kurczak Franek. Franciszek.
Masz łuk?
Nie, nie przeszedłem tego. No nie! <laughs> Czemu to musi być takie złe? Czemu ty tu zepsułeś klocek?
Gdzie?
No tam.
To nie ja.
Ułatwiłeś sobie.
Nie ja.
Tak, kurczak.
Tak, to kurczak Franciszek był głodny.
Lol. Koleś kury zenchantował. Widzę.
<laughs>
Kury enchanted chicken. No nie!
Nie można tam podskoczyć i tak.
Jak ja nie tych płotków, to jest normalnie masakra. Ej, no weź ogarnij.
Proszę.
Ty przechodź. O, jaka morda.
Rocket Roll, a Dynamite.
Tak, rock chicken. No Boże, rock.
Rock <laughs> Clipper.
Clipper. Clipper. <laughs> Creeper.
Kreper. Krepa.
No jak? Nienawidzę tych płotków.
Nie psuj bloczka!
Najgorsze co może być, właśnie te escape'y. Jak mnie denerwują.
Ty! Jest pęknięty bloczek przez siebie.
Okej.
Nie!
Okej. Okej.
Kurczak Franciszek.
Jest! Mam, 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 mam!
Dobra, strzelaj, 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 strzelaj.
Idę podejść pod to.
Kurczak Franciszek. To jest mój Franek.
Jest!
Nie trafiłeś, ty oszukywałeś.
Kto? Ten lepszy. Kto pierwszy, ten lepszy?
Ej, trafiłeś.
A! Glassbreaker.
Masz Baker?
Czemu idziesz za mną?
Łatwiej, że nie wiem.
To jest Glassbreaker na pewno? Nie wiem.
Śnieżki, śnieżki. Masz jakiś to ja mam śnieżki.
Paczka trolla. Set home.
O Boże, jak to zrobić?
Ej, czemu tu jest szlama Zbyszka dostałem?
Co?
Szlam Zbyszek.
<laughs>
A, nie zrespiłem, ale ten, ale zniknął, bo jest peaceful.
Skoczyło mi się udało raz, ale nie. Sam Zbyszek?
No fuck, już byłem tak daleko. Tak daleko byłem.
Nie trzeba. Czemu my tu skaczemy po księgach?
Nie wiem, głupio, nie?
Co mi teraz zrobić?
Na pewno Poler 661 w tej części szczytuje.
Jak?
Pewnie se poniszczysz bloki.
Nie. Nie jestem polem, tylko ładna blow. Polar to moja dawna ja.
Patrz, mówiłem? Mówiłem?
A tu jest sekretne wejście! W dół. <laughs>
Jaki to jest cheater, nie wierzę. Jak zcheatował, tam był parkour.
I trzeba skoczyć? <laughs>
Tak. Nie pojedziemy. Ej, no jaki żal.
To nie. <laughs> Nie mogę wyjść z wagonika.
Siema. Ale ty to naprawdę taki cheater jesteś.
Nie mogę wyjść z wagonika. Nie mogę z wagonika wyjść.
Taki cheater.
Nie mogę wyjść z wagonika.
<laughs> Taki cheater. Mam pomysł. Otóż, czekaj, sprawdzę, co w tych skrzynkach jest.
No nie mogę z wagonika wyjść.
Wiesz, co ci powiem?
Ja z wagonika nie mogę wyjść, idioto. Koniec mapy?
<laughs> Ja myślałem, że ty cały czas w tym wagoniku będziesz.
Koniec mapy?
No. No bo ty cheatowałeś.
Nie.
Dobra, nic, ja to wrzucę, ale trochę się nie postarałeś.
Nie umiem cheatować.
Co?
Ja nie umiem cheatować.
Nie umiem cheatować, a już całą mapę.
Ej, czy TNT nic nie robi?
Nie w tym domku. Nie, psuję. Dobra, włączaj Creative Moda wszystkim. Mi też.
Poczekaj, stój w miejscu i zrobimy tak, żebyś poleciał w górę. Poczekaj. Może zalepiec to już.
Ale mogę moją budowlę zbudować?
Nie, kutasa zrobisz.
Nie.
Ja wiem, ja...
Ja taki grzeczny chłopczyk.
Dobra, zobaczymy, co to będzie. Ja wiem, co to będzie. Ej, no, ziomek. Mówiłem, mówiłem.
Przecież to jest pocisk. Rakieta jądrowa.
Tak. A rakieta.
To jest piramida i nie kłam.
Tylko i... Ej, dobra. Ustaniesz na te TNT zaraz, okej? No jaki debil! Kretyn!
<laughs>
Nie wierzę. Ale kider. Dawaj, stój na tym. <laughs> Ale beka. Ej, tepnę cię tu i jeszcze raz taki trik zrobimy.
Nie, daj mi game moda. Na game modzie tak zrobimy.
Ale na game modzie odlatuje się?
No.
Aha. Game mode pole 367. Pole. Game mode pole 667. 3. Kurde. Muszę sobie dzisiaj wbić Silver 2 w lolu. Dobra, no to się żegnamy, nie?
No czekaj, w wielkim penisie.
Nie, weź już, ty masz... Mieliśmy rozwalać mapkę, a rozwaliliśmy kurde ten. Tutaj cheater walony. Musiał wszystko cheatować.
Jak muszę <laughs> cheatować?
Ej, a mi się wydaje, że tu musieliśmy coś innego zrobić. Tak. Patrz. Tutaj musieliśmy przechodzić bokiem.
Aha.
Ech, ale co nam nie wyszło.
Ty cheaterze!
No spadaj.
O kurczak, Franciszek, nie. Franciszki.
<laughs> Moje chmurkowe niebo tu jest. Dobra, pożegnanie przy chmurkowym niebie.
Poczekaj, czekaj. Jeszcze, jeszcze, no gdzie, gdzie, gdzie?
Przy chmurkowym niebie.
Gdzie masz chrumkowe niebo?
<laughs> Tutaj.
Nie widzę cię.
No, <laughs> znikłem.
A, widzę. A, dobra. <laughs>
Ja będę na chmurce stać.
Znaczy, ja też stoję na chmurce.
No nie psuj!
Patrz.
Franciszek.
Kurczaki atakują.
No więc teraz już nie będzie ten... Zombie atakują. Teraz będą kurczaki atakują.
Franciszki.
No.
Dobra, coś co, żegnamy się, nie? Chodź na to.
Poczekaj, ja chcę maskę mieć na twarzy przy pożegnaniu.
Dobra. Więc co?
Maskę.
Zakładaj to szybciej.
Gdzie tu są maski?
Dobra, już nie baw się.
Ja chcę maskę!
Dobra, ja byłem Kenori, dzisiaj ze mną był <laughs> Man of Blow i dzięki za oglądanie.
Maskę! No nie, ja chcę maskę! Ale ja chcę maskę! I taka jest brzydka.
Na razie.